Koksa, kiedy mixtape do Eona?
Nie powiem.
Ja pierdzielę, ale jestem goatem, nie? Już dzisiaj dwa runy prawie do 70 od 25, nie? Jestem takim gołcikiem.
A jakiego to masz besta na tym Bloodbathie?
Besta od zera mam 28, ale ogólnie mam 3 runy. Coś, dobra, besta. Najlepszy mój run, w sensie taki osobiście, uważam, że najlepszy run, który mi poszedł, to chyba 25,78 lub 41,92.
A, bo to jest takie gówno.
Nice. Ja, paliła, baraga, paliła.
Z czego często mi bardzo laguje, nie?
Nice.
Bo na 60 Hz to robię. Co prawda mam tego, no mega haka, co nie? Że FPS bypassa, ale i tak to nie do końca czasem funkcjonuje dobrze.
TBF-a masz?
Nie, nie mam, ale właśnie się zastanawiam, czy sobie.
Jak grasz na takich niskich FPS-ach, to lepiej grać z.
A właśnie z jakiego moda jest CBF? Czy to jest oddzielny mod?
Link Between Frames. Na geodzie. Darmowe.
Mhm.
Ty dobry komputer masz?
No mam lapka 60 Hz, nie? Niwę mam na 60 Hz.
No to lepiej, żebyś z CBF-a odpalił.
Właśnie.
No kurwa, nie, już to miałem! Kim jestem cfelem po prostu malowanym kurwa na zielono.
Bo darmowy jest, co nie? Geoda.
No to mod na geodzie za darmo, no.
Aha!
Pisz sobie po prostu Link Between Frames.
Kurwa! Zapomniałem, że to się od razu skacze.
A co ty grasz, pytania?
The Flawless, kurde, z 18 zrobiłem do 66. Bo zapomniałem, że tu się kurwa skacze od razu.
Lol.
<laughs>
Dobra, nie bądź jak Gopso i nie zrób last klika.
Nie idź do frajera, tylko kliknij ending jak prawdziwy Sigma.
Mam nie zrobić last clicka? Dobra.
Ja jak grałem The Flawless, 4 razy się na last wyjebałem.
Dają.
Jak? Jak? Bracie!
Kurwa, miałem na hardesta, chłopie, gówno miałem.
<laughs> No gówno, no dobra, spoko.
Byłem słaby.
Ja się na Bloodbathie na last clicku wyjebałem raz, także.
8 zł. Ja chłopie, ja zrobiłem Michigan Route na Bloodbathie, jestem z tego
A ja na 6.
Dobra, wy słabi jesteście, ja na aku miałem last click.
dumny.
Ja też miałem last clicka na aku.
Dobra.
A fluknąłeś cały ending tym last clickiem?
Ja nie miałem.
Ej, a podczas instalowania Geodę trzeba mieć odinstalowanego Mega Hacka?
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Co?
To za głupio. Nie, no ja tak sprawdzam sobie w poradniku, bo ja nie wiem tam do końca, jak tam trzeba, wiecie.
Serio?
No. I chłop pokazuje, że.
Mi się zdaje, że nie trzeba, Romulat. A, ale możesz odinstalować, bo i tak na Geodzie masz coś takiego jak Mega Hack Installer i co możesz przez Geoda pobrać Mega Hacka ogólnie.
Aj. Black Spike.
Ej, wiecie w ogóle, że ta piosenkarka w Call Me Maybe mówi Don't ask me, I'll never tell, a I never tell, I never tell to znaczy nie powiem i nie powiem.
Yo!
Co to było?
Yo!
Co to kurwa było?
Kurwa. Tu.
Ej, ja
Skoki
Co? No kurwa! Co? Co kurwa?
Co? Coś chyba niedobrego.
Una chupacabra.
Mikrofon, default.
Mocne beknięcie.
Okej, wyjebałem się.
Thomas Miller. Miller Thomas.
Jak?
Miller Miller.
Kurwa, ja mam takie śmierci, kurwa, zjebane, no.
Thomas Shelby.
Jebać Shell.
O, taki wielki lag spike jak V Gnojasa, jak podskakują. To już nie, to już OG Gnojasa się nie liczy, kurde. To bielucha.
Czemu ty grasz na takim szybkim?
VD Benny. To jest OG.
A tylko czołem.
<laughs> Czoło. Cześć i czołem.
Nie.
Szkiełko.
Nikt generał. Czołem brygada, to czasem Benia w Platonie.
<laughs> Boże, Benia to jest taki elite ball knowledge teraz.
Czemu na takim szybkim grałeś?
Bo normalne jest za wolne i za łatwe. Okej, dobra.
A czasy jak community, gdzie ponad połowa community znało IP Fadera.
O, wiem co. Dobra, chłopie, gra Makerona, czekaj. To jest taki song, to jest taki Acheron.
I tu jestem.
Jest śmieszne, że było mniej doksowania, kiedy każdy znał IP Fadera.
O, to jest to. To jest chyba to, prawda?
Fader bawi i uczy.
Fader Robalini. O nie, widziałem 6-7.
Ta. Zawsze się dobrze bawi, kiedy na Wabika padł.
1, 3, 5, 10, 70.
ECPU.
Dobra, to musiało być to.
Co to kurwa ma być ID 13 milionów? Co mi takie
A ty to czy już się kiedyś tego nauczyłeś?
Side readuję. Bo suicide readujesz.
Nie no, rany do stówy robi.
No clip accuracy.
Całe osu to jest no clip accuracy.
Właśnie o to chodzi, to na tego żart.
A, dobra.
Że po prostu jak stanie ci poniżej procenta, to po prostu. A w sumie HP bardziej, ale dobra. To dead. Ej, a masz CBF-a czy nie masz?
Nie powiem. No bo to jest kurwa niemożliwe.
Dobrze, bo bym cię zablokował.
Czekaj, dobra, zagram chłopie tego.
Ametysta dawaj, albo CS2.
Co mam zagrać?
CS2.
Dobra, chłopie, nie wiem, czy jest, jak się nazywa song CS2?
Zaraz ci powiem.
Nuke Powder chyba?
Tak. No dobra.
Dobra, dawaj, będę się znał songa z tego.
Powder, no.
Nuke Powder to brzmi jak jakaś mieszanka Januchy.
Dobra, chłopie, kolaps, ty.
Słowo Nuke Powder to jest mieszanka Januchy.
No nie, no nie.
Co mi dały te GD ziomki pierdolone? Co to ma być?
A to może być gówno, to jest raz.
Dobra, dawaj, będę se znał songa z Thinking Space 2 nazwę, dawaj, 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 dawaj.
O Jezu, jakie gówno.
A czemu to się nie zaczyna CS2 jakimś gównem?
Bo to jest tam, to jest mapa do songa, a nie do Thinking Space.
Jakie gówno. To czemu na miniaturce jest Thinking Space 2?
Czekaj.
Dziękuję. Dziękuję, kurwa. O.
Co autor miał na myśli?
Ja.
A szkiełko też tak pierdoli?
Nie lubię tego poziomu.